Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zaprezentuję Wam rozpakowanie, czyli unboxing kamery akcji, kamery sportowej, kamery do noszenia Panasonic HX-A1M. Ta, którą mamy tutaj w zestawie, jest to kolor pomarańczowy, o czym świadczy ten bok, gdzie informuje nas, jaki kolor mamy tutaj. Po prawej stronie mamy informację o czterech takich głównych funkcjach tej kamerki, czyli odporność na wodę, do 1,5 metra pod wodę możemy wsadzić tą kamerkę. Sprawdziłem, działa, zobaczycie w recenzji. Shockproof, czyli uderzenia z 1,5 metra, jeżeli urządzenie spadnie, nic się nie stanie. Odporność do działania do minus 10 stopni Celsjusza i odporność na kurz, piasek. Full HD, rozdzielczość nagrywania. Mamy tutaj tryb nocny, że nawet przy 0 luksach, czyli braku oświetlenia, będzie działać ta kamerka. Jedynie będzie potrzebne jakieś dodatkowe źródło światła, na przykład podczerwonego. Obsługa kart microSD XC do 128 GB, obsługa systemów Windows oraz OS X. Co jeszcze? Oczywiście wbudowana jest tutaj karta Wi-Fi, dzięki której obraz możemy oraz konfigurację urządzenia wykonać na naszym smartfonie lub tablecie za pomocą oprogramowania Panasonic Image App. Tu w tylnej części informacja na temat systemów obsługiwanych, ale to co istotne, podstawowych akcesoriów, które warto sobie wziąć pod uwagę, jeżeli planujemy jakieś wypady, ponieważ kamerkę możemy zamontować na dosłownie chyba wszystkie elementy, czy to jakieś rurki, czy to właśnie rower, czy to jakiś klips do czapki. Tu mamy nawet takie urządzenie taką jakby gumkę, dzięki temu mikrofon wbudowany w kamerkę nie będzie, że tak powiem, źle nagrywał ze względu na wiatr, czyli mamy osłonę przeciwwietrzną, dodatkowe jakieś adaptery, możliwość, jeżeli mielibyśmy dwie takie kamerki, możliwość za pomocą takiego adaptera podwójnego zamontować dwie i jedna by nagrywała przód, druga tył. Tak więc są dosyć przemyślane elementy łącznie z uchwytem na głowę, który na testach mam, i przyssawkowy uchwyt na przykład do karoserii samochodu lub też szyby. Tak więc jak widzicie, zestaw jest dość bogaty tych akcesoriów. Na pewno każdy dopasuje sobie jakiś, jaki będzie potrzebował. W górnej części krótka, że tak powiem, informacja, jak można wykorzystać, a jak widzicie, mamy to wykorzystanie dowolnie, w dowolnym sporcie chyba, jaki tylko może być. Łącznie tu z takim podglądowym zdjęciem nocnego trybu. Ale skupmy się teraz na unboxingu, czyli co mamy w komplecie. Otwórzmy sobie pudełko.
Ja już to wcześniej otwierałem, więc może idealnie nie będzie wszystko tak dopasowane, jak oryginalnie było, ale myślę, że nie będzie to problemem. W zestawie znajduje się uchwyt nagłowny, który montujemy sobie na głowę. Tutaj mamy możliwość regulacji tej gumki, mamy możliwość regulacji tutaj, jeżeli chodzi o wielkość, objętość albo nawet obwód bardziej naszej głowy. Tak więc dostosowujemy jak potrzebujemy, tą dźwignią blokujemy i co tam jeszcze? I tutaj możemy, jak widzicie, zauważyć, te elementy są ruchome, w związku z tym każdy kształt głowy jest tutaj wzięty pod uwagę, że będzie po prostu to dobrze wszystko przylegało i nie będzie nam sprawiało jakiegoś bólu. Oczywiście możemy także zamontować tą kamerkę na jakiejś opasce, na przykład na głowie, gdy biegamy, gdy się wspinamy, to dosłownie jest kwestia naszego gustu i tak dalej. Dobra, tutaj mamy z boku, możemy sobie odkręcić. Tutaj mamy element na kulce, tak jakby montażowy, w którym montujemy sobie kamerkę i ustawiamy sobie kąt według naszej potrzeby. Na przykład nagrywamy jakiś poradnik, mamy na głowie ten element i kamerka nam tutaj fajnie kierujemy w ten sposób. Tu blokujemy tą stronę, o przepraszam, i już kamerka będzie w bezruchu. Tak więc naprawdę jest to wygodne, przetestowałem już to, zobaczycie w recenzji i to rozwiązanie, ta gumka powoduje, że czoło nas na przykład nie boli, a jest świetnie, że tak powiem, dopasowany ten element i na głowie się rzeczywiście trzyma. Dobra, to jest pierwszy element, czyli uchwyt nagłowny. Następny element, jaki mamy, uchwyt do statywu, 1/4 cala, czyli inaczej mówiąc, możemy sobie tu kamerkę wsadzić. Zaraz Wam to zaprezentuję, jak to działa. Tu za pomocą tego pokrętła wysuwa się ten pas taki ala gumowy, plastikowy, gumowy i on ściska tą kamerkę w miejscu, a tu sobie montujemy do statywu i możemy na przykład na statywie małym, dużym, średnim na przykład używać jako kamery jakiejś, ewentualnie do jakiegoś innego uchwytu, przyssawki na samochodzie, byle miała złącze tutaj gwintowane 1/4 cala. Ok, co dalej? Woreczek w woreczku. O, w woreczku dodatkowe elementy. To są elementy takie z tyłu kamerki i z przodu, które są do podmiany. Ten tylny, jak zauważycie, od razu są tu takie gumeczki. Te gumeczki sprawiają, że te elementy zamykają naszą kamerkę w pełni wodoszczelnie. Sprawdziłem w aquaparku 100% wodoszczelności. Ten element tu, jak widzicie, jest przelotowy, czyli na pewno nie ma tu żadnej wodoszczelności akurat w tym wypadku, ale o co tutaj chodzi? Ten element jest przelotowy, ponieważ jak założymy, możemy tu sobie podłączyć kabelek micro USB i urządzenie ładować, albo na przykład powerbank, albo na przykład, nie wiem, inne urządzenie do przesyłania na przykład danych do komputera. Tak więc to jest taki adapter, który wykorzystujemy Do przerzucania danych, do ładowania urządzenia w ten sposób. Ok, to jest taki dodatkowy element. Tu jest takie szkiełko specjalne podczerwieni IR, tak jak tutaj widzicie. Co nam to szkiełko daje? Daje nam to dokładnie to, że jeżeli je założymy, to nasza kamerka przechodzi w inny tryb nagrywania, taki właśnie w kolorystyce zielonawej, jest bardziej czuła i w słabszym oświetleniu nagle mamy wszystko jaśniejsze, ale jest to tak jakby tak zielonkawe, coś a la noktowizor. Noktowizor i rzeczywiście to naprawdę działa, to nie jest jakaś bójda. Przetestowałem to, zobaczycie w recenzji, tak więc recenzja niebawem. Co dalej, co dalej? Tak więc to są elementy, które mamy tutaj w komplecie, możemy je sobie podmieniać, to są dodatkowe elementy. Jest oczywiście jeszcze kabelek USB, micro USB do ładowania i przesyłania danych, ale i dodatkowo, i to jest bardzo fajna funkcja tej kamery, dodatkowo kamera może służyć jako kamera internetowa do naszego komputera w rozdzielczości Full HD. Działa, świetnie to działa, bardzo fajna funkcja, więc kabelek służy w trzech opcjach. Ok, dalej. Oczywiście pewnie wszystkie instrukcje, to zawsze musi być. Tutaj mamy w kilku językach instrukcje, podstawy, jakieś karty gwarancyjne. O, i to co istotne, zaraz Wam pokażę. Dodatkowe 4 gumki właśnie na te pokrętła tutaj, jeżeli by się zużywały z czasem. Tak żeby móc te gumki założyć i one będą nam służyć odnośnie wodoszczelności, ponieważ jeżeli setki razy będziemy to odkręcać, to ta gumka traci na swojej szczelności, może kiedyś pęknąć, więc kiedyś sobie zmienimy. Być może nigdy, ale są w zapasie. Bardzo fajny ruch, jeżeli chodzi o Panasonica. Co jeszcze, jak wyciągnąć tą gumkę, czyli podważyć po prostu jakimś elementem nieostrym, ale do podważenia i tą gumkę po prostu możemy sobie ściągnąć i założyć na przykład nową. Dobra, tak więc instrukcja jest pełna. Z ciekawości sprawdziłem, czy w instrukcji akurat nie ma tu polskiej w tym samplowym egzemplarzu, ale z ciekawości sprawdzałem, czy jest bardzo szczegółowa instrukcja. I tak, poza wszystkimi szczegółami, jakimiś konfiguracji, jak co podłączyć i tak dalej, mamy tutaj szczegółową konfigurację specyfikacyjną, co akurat ja zawsze doceniam, jeżeli chodzi o różnego rodzaju instrukcje, czyli jakie karty pamięci, jaki mamy przetwornik, jaki jest kąt widzenia w dwóch trybach. Tutaj mamy aż do 150 stopni, jeżeli chodzi o szerokokątny. Przesłona, liczba przysłony 2,8, więc może nie jest to najjaśniejsze, że tak powiem, obiektyw, znaczy najjaśniejsze światło, najmocniejsze, ale jest naprawdę bardzo fajnie.
Rozdzielczość maksymalna Full HD, 30 klatek. Szkoda, mogłoby być 60, ale w sumie 30 bez problemu przy takich kamerkach wystarcza. Powinno wystarczyć. Szczególnie, że możemy sobie zmniejszyć rozdzielczość i ustawić 60 klatek, a w ekstremalnym takim jeszcze trybie zrobić nawet i 120 klatek, tylko w niższej rozdzielczości. Mamy informację oczywiście o akumulatorze 480 mAh. Dobra, przejdźmy może dalej. Tu mamy opis wszystkich funkcji Wi-Fi, jak podłączyć, jakie elementy są w zestawie, do czego służą. Kamerka występuje na rynku w kolorze czarnym i pomarańczowym. Pomarańczowy jest naprawdę żywy, bardzo fajny. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o papierzyska. Jest jeszcze tutaj instrukcja bardziej szczegółowa. W języku polskim akurat nie ma. Nie, to jest chyba to samo, tylko w innych językach. Tu jeszcze jest jedna. Są obrazki, jak montować tą kamerkę do uchwytu tego takiego. Wszystko krok po kroku, tak więc myślę, że każdy, kto będzie akurat kupował tą kamerkę, to będzie zadowolony. Ale teraz przejdźmy dalej do samej kamerki. Papierzyska, wszystko na bok. Co tam mamy w zestawie? O, i tam mamy właśnie najważniejszy element całego tego pudełka, czyli po prostu kamerkę. Pudełko dajmy sobie na razie na bok, ono jest teraz nieistotne. Kamerka zabezpieczona i wygląda to w ten sposób. I wygląda to tak. Takie małe coś, zobaczcie. Takie małe coś i na pierwszy rzut oka, jeżeli mielibyśmy się zastanawiać nad tym, to powiedzielibyśmy, kurczę, no mały taki kurdupelek jakiś, co to może robić, jak to może działać. Powiem Wam tak, świetne urządzenie. Przetestowałem już pod wodą, na basenie, w ciemności, żeby zobaczyć, jak to działa. Jeżeli chodzi o ten dodatkowy obiektyw, który zaraz Wam pokażę. Kamerka wygląda tak, jak zresztą widzicie, takie moje pierwsze wrażenie jest naprawdę świetne. Fajny stop jakiegoś, nie wiem, metalu prawdopodobnie, jakiegoś aluminium czy magnezjum. Wszystko tak fajnie dopasowane, żywy kolor, jak sami zresztą widzicie, i guziki, wszystko stabilne. Jeżeli chodzi o sterowanie tym urządzeniem pod wodą, to jest to bezproblemowe. Czyli wyobraźcie sobie, jesteście pod wodą i chcecie zacząć nagrywać. Wybieracie sobie pod wodą tu funkcję, czy zdjęcie, czy slow motion, czy nagrywanie. Klikacie guzik nagrywaj i zaczyna nagrywać. Jeżeli chcemy uruchomić opcję Wi-Fi, ale już nie pod wodą oczywiście, żeby przesłać dane lub połączyć się na smartfonie z tym urządzeniem, żeby zobaczyć, jakie ustawienia są, po prostu zobaczyć live obraz i na przykład włączyć nagrywanie, włączyć robienie zdjęć. Wszystko działa bez problemu, wystarczy ten przycisk Mode przycisnąć na 2 sekundy. Ta lampka się tutaj zaświeca i tworzy się tutaj taki access point wearable A1, taka nazwa sieci. I w smartfonie wystarczy, że dodajemy ewentualnie w tej aplikacji Panasonic Image App znajduje nam tą sieć tego urządzenia, tylko Wi-Fi musi być w urządzeniu włączone. Konstrukcja, ktoś To nie jest takie standardowe, że tak powiem, podejście, bo większość ludzi jest przyzwyczajonych do GoPro i te GoPro to już jest taki kwadratowy elemencik, prostokątny, przepraszam, no i taki najbardziej popularny. Ale powiem Wam, jest pewna zaleta właśnie w takiej konstrukcji. Po pierwsze, zobaczcie, jak łatwo to zamontować. Ciach i już. Zobaczcie teraz, jak łatwo to obrócić, jeżeli chodzi o kąt. Bez najmniejszego problemu. W dowolnym miejscu, jakkolwiek byśmy to montowali do czegokolwiek. Co dalej? Zobaczcie teraz ten element montażowy do głowy. Teraz tu uwolnimy trochę, żeby móc wyciągnąć. Tu jest, tak jak mówiłem, na tym pasku można regulować. O, ciach, odłóżmy. Tu jest ten uchwyt nagłowny. Zobaczcie teraz to. Wskakuje to sobie. O, gdzie to jest? O, tak. Ciach i jest na miejscu. I ustawiamy sobie taki kąt, jak my chcemy. Powiedzmy, że nagrywamy coś, tak? Trochę nie tak, to tak. Na smartfonie sobie podglądamy obraz, żeby zobaczyć, czy jest dobrze ustawione. Ciach, tutaj blokujemy i już kamerka na głowie sobie jest i nagrywa to, co przed nami się dzieje. Tak więc, jak sami widzicie, jest to naprawdę fajna konstrukcja, która na pierwszy rzut oka mnie po prostu trochę dziwiła, że dlaczego taki wałek. A sprawdza się bardzo fajnie. Nawet w instrukcji obsługi znajdziecie informację, jak wymienić akumulator. Zobaczcie, teraz ściągniemy te elementy. Teraz ta kamerka byłaby w pełni szczelna, tak jak teraz widzicie. Czyli tu zamknięty i tu element. Wszystko jest wodoszczelne. Pod wodą możecie tak naprawdę robić wszystko. Możecie tu naciskać guziki, wszystko działa, nic nie zaleje. Naprawdę jest to bardzo dobra konstrukcja. Ok, ściągnijmy sobie teraz ten element z tą uszczelką. Ściągnijmy sobie ten element z tym obiektywkiem. No, może to nie jest obiektyw, tylko takie szkiełko specjalne. Ściągnijmy. I tak wygląda kamerka, jeżeli chodzi o bez tych elementów. Mamy tu też informację, że jeżeli urządzenie jest długo używane, może być gorące i tak samo karta pamięci. I to nie jest żadna dysfunkcja czy jakaś negatywna cecha. Jest to całkowicie normalne zjawisko i nie ma się co tutaj jakoś przejmować tym. Dobra, tu mamy złącze mikro USB do ładowania, do przesyłania danych. Poniżej mamy złącze karty pamięci, tutaj w tym miejscu, tak jak widzicie. U góry jakąś tam śrubeczkę, jak widzicie. Tutaj mamy możliwość ściągnięcia tego elementu, wyciągnięcia zgodnie z informacją, jeżeli chodzi o instrukcję obsługi. Bez problemu możemy to zrobić. Tutaj mamy guziczek reset. Jeżeli jakimś cudem nasze urządzenie by się na przykład zawiesiło, coś by się stało, możemy bez problemu wyciągnąć ten element i wysunąć. Tam w środku jest bateria, możemy tą baterię nawet sobie za jakiś czas wymienić. To nie ogranicza nas, to nie jest to jakoś zlepione na stałe, tylko Panasonic daje nam taką możliwość. W przedniej części obiektyw tutaj szerokokątny, bardzo fajnie się sprawdza, 120 i 150 stopni, zależnie od funkcji, jaką włączymy.
Tak więc pierwsze wrażenie moje, jeżeli chodzi o tą kamerkę, jest bardzo dobre. Szczególnie, że zobaczcie, tu są te dwa szkiełka. Zobaczcie, to szkiełko z tym oznaczeniem IR, czyli tej podczerwieni, jest przeźroczyste. Te już nie jest, te standardowe nie jest. Tak więc jeżeli mamy założone te niestandardowe, to mamy normalnie kolorowy obraz. Jeżeli założymy te z tym oznaczeniem podczerwieni, to w tym momencie obraz naszej kamerki już jest w innym kolorze. W recenzji zobaczycie dokładnie, o co tu chodzi. Po prostu z tym obiektywem, z tym nakładką szklaną, przepraszam, nasza kamerka przechodzi w taki tryb nagrywania właśnie tego nocnego trybu. Działa to naprawdę bardzo fajnie. Mamy tu automatyczny balans bieli. Kamerka spisuje się świetnie pod wodą. Raz mi nawet delikatnie upadła, nic się nie stało, nawet śladu nie ma. Tak więc co mogę Wam powiedzieć? Nie jest to żaden unboxing szczególny. Jest to po prostu dobry, dobry produkt. Jeżeli ktoś zastanawia się nad GoPro, zastanawia się nad na przykład tą kamerką lub dowolną inną, to wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo fajny pomysł, jeżeli ktoś planuje zakup. Bateria tutaj starcza na około godzinę nagrywania, godzinę nawet 10, może krócej, wszystko zależy, czy dużo tutaj machlujemy, to znaczy zmieniamy ustawień i nagrywamy po troszku, tutaj to, raz to, raz to, to wtedy zabiera czas. Jeżeli byśmy mieli non-stop podłączone Wi-Fi, na przykład z jakimś urządzeniem typu tablet albo smartfon, że podglądamy non-stop, co tu się dzieje, to w takim wypadku powinniśmy podłączyć sobie zasilanie i wtedy korzystać. Dlaczego? No bo bez tego no to mamy jakieś 30-35 minut nagrywania, ponieważ Wi-Fi bardzo dużo kradnie tutaj prądu, co nie powinno nikogo dziwić. Kartę pamięci tutaj na dole mamy, możemy ją oczywiście nacisnąć, wyciągnąć. Tutaj mam 64 teraz na teście i oczywiście możemy ją sobie wsunąć z powrotem. Tak więc jeżeli chodzi o unboxing oraz pierwsze wrażenia, powiem Wam tak, bardzo dobre wrażenia, bardzo ciekawy produkt. Myślę, że warto się nim zainteresować. A na tym, że tak powiem, bym zakończył. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania względem tego produktu, pytajcie w komentarzach, ale szczegółowe pytania jakieś oczywiście. Mam już tą kamerkę przetestowaną, już będę tworzył teraz recenzję dla Was. Już ją wpisałem, jest już na blogu, tak więc możecie sobie już przeczytać wszystkie szczegóły, a teraz jeszcze wideo recenzję dla Was zrobię, myślę do 10 minut się zmieszczę. Trzymajcie się, pozdrawiam, zachęcam Was do zainteresowania się tym produktem, bo jest naprawdę bardzo dobry. Z mojej strony to tyle, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć Wam.